Najpierw musisz usiąść na krześle.
No. O,
Tylko tak głęboko usiąść na tym fotelu, a nie, że tak się siedzi na krawędzi w ogóle.
czekaj, bo jeszcze się nie wsunęłam, żeby mi dobrze było.
To...
A kabel patrzę.
Ja ci odpalę i sterujesz W A S D,
W A S D.
ewentualnie strzałkami, a spacją używa-, robisz dasha, zaraz zobaczysz, ja włączę.
No.
Samouczek, bo ja przeszedłem tą grę wczoraj. <laughs> Hardcore? Nie, normalny.
Nie.
Dobra.
Jak to były litery?
W A S D, tylko poczekaj. Myszką nie sterujesz i spacja.
Mhm.
No, już jakby grasz.
W A S D.
Potestuj teraz, bo masz chwilę, żeby sobie potestować. Nie, tu jest S. Tu kliknąłeś Z.
A tu był S. I spacja.
No i spacją używasz dasha tak zwanego.
Mhm, dobra.
On pozwala ci uniknąć obrażeń, możesz przelecieć przez przeszkody bez utraty życia.
I kiedy to się zaczyna?
Jak zdobędziesz ten trójkącik?
Mam iść do niego?
Tak.
A strzałki gdzieś były tu.
Możesz albo strzałkami, albo W A S D. Którą ręką wolisz się poruszać?
Prawo.
No to prawa ręka jest tylko tu, tylko prawa ręka obsługuje te przyciski, a lewa używa spacji.
Mhm. A tu już nie. Tylko spacji. Dobra.
Hmm.
I teraz bym musiała trochę w I teraz wchodzę.
Tylko <laughs> wejdź w niego.
Dobra, udało się. Widziałeś?
No i grasz.
O Jezu, uciekaj! Do góry, do góry, spierdalaj. Jedź sobie, nic ci tu nie grozi. Trochę na dół. Jedź sobie, spokojna główka. Nie muszę nic przyspieszać.
Generalnie musisz zdobyć ten trójkącik, który jest po prawej stronie ekranu.
Aha, to do niego mam lecieć. A dobra, to sobie idę.
Tak.
Tu mi nic nie grozi, dobra. Mhm. Czekaj, czekaj. Dobrze.
Mhm.
Mhm. Jeszcze, jeszcze ci brakuje kawałek, tylko złaź na dół, głupku.
Dobra, zbierz. Szybko, zbieraj, szybko!
A co?
Lewo i w dół.
Lewo.
Ale już za bardzo na lewo.
Czekaj. O, nie tu. Kurde. Czekaj, czekaj, czekaj. Na dół? No to kurwo. Dlaczego teraz?
Zginęłaś. Masz ogólnie trzy życia tutaj.
Mhm. Lećmy do przodu.
No spróbuj, przytrzymaj w prawo.
Nie, bo mi za chwilę coś wyleci stamtąd.
No to szybko w dół albo w górę skręcisz. Lepiej trzymaj trzy palce na tej, na tych, tych.
Hmm.
Przyjdziesz sobie, ma trzy palce do, do, do tego.
Gdzie on teraz jest? Tu. A mi zjedzie coś za chwilę, wyjedzie, to się wkurzę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Wow, jaki unik.
Uj, kurde!
Jeszcze grasz. Masz trzy życia i potem się respisz od nowa.
Mhm. No.
No lewo i w dół.
Oj, lewo i w dół.
Dawaj, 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 na dół. Dobrze.
No i tu ta sama zasada, no znowu musisz do trójkąta dojść.
Mhm. O Jezus. No.
No i dawaj do góry.
O Jezu. Gdzie ja jestem?
Na, w prawym dolnym rogu jesteś. Do góry, do góry, do, do góry. Lewo. Dobrze.
No ty gnoju jeden.
O! Brawo.
Poszło!
No, dawaj, dawaj.
A jeszcze je leci?
Cały czas grasz. Samouczek.
Jest!
Brawo.
A kiedy my...
Ojdź.
Kiedy to zrobili?
<laughs> Ale porobiła się. No.
Widziałeś?
O, teraz nie przejdziesz przez to normalnie, musisz użyć dasha.
Co to?
Klikając spację.
Aha.
Widzisz?
O Jezu. No.
Byłaś za daleko ustawiona i się wpierdzieliłaś bezpośrednio w...
Aha.
Dawaj, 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 dawaj!
Jest! Ha!
No.
Wyprzedziłam go, widziałeś?
No. No, grasz, grasz, dawaj.
Ha! O Jezu, co teraz? O Jezu. A co tu, idę czy co?
Musisz iść do przodu.
Użyj pas, pas.
Tak.
Dobra.
Dawaj!
Jest!
Mhm.
Która godzina? To jest zagram, to muszę się szykować. Kur... Leć ty idioto tam.
No.
A gdzie jest ten? Po co ja idę?
Nie, nie o to chodzi.
A o co tu chodzi? Czemu to takie wielkie? O Jezu. No.
Idź, idź za środek ekranu. <laughs> Uważaj, oberwiesz zaraz.
O Jezu, na dół, na dół. Dobra. No. No co, no przecież zjechałam. I co teraz?
Spacja.
Ja. Pięknie poszło na pierwszy raz?
Dobrze, dobrze.
<laughs>
Chcesz spróbować jeszcze, jeszcze jeden poziom?
Nie, bo już musiałam na trzydzieści cztery. To...
Dawaj jeszcze jeden.
I co teraz trzeba zrobić? Użyj strzałek albo W S D?
No.
Strzałek, dobra.
Tak jak prowadzą cię kropki.
Aha, tak prowadzę.
No. Czyli teraz do góry.
Dobra, na bok.
I tu kliknij Enter. Enter jest tutaj.
Już?
Tak. Tu są checkpointy ogółem.
Pizdu, pizdu, pizdu.
A tu musisz po prostu przetrwać.
Aha.
Ale masz już checkpointa.
Czekaj, czekaj, pomału, pomału.
No, wypieprzaj stąd. No, gdzie to, gdzie on teraz jest?
U góry ekranu.
O Jezu, czemu on do góry poszedł? Szybko, spadaj, bo cię... Teraz. No, leć, leć, głupku, leć! No, cholero ty. Uciekaj stamtąd. Tego nie użyłam, cholera.
Masz checkpointa?
No. Co teraz?
Musisz przetrwać. <laughs> I zginął. No i przegrałaś. Cały poziom. Bo masz tylko, ogólnie masz tylko trzy odrodzenia na poziom.
Łeku. No.
Nie możesz się odrodzić więcej niż trzy razy.
No.
Mimo że miałeś checkpointy.
Jo, a musiałabym na spokojnie wtedy sobie, a nie, że tutaj za niedługo ten będzie. Ale ładnie mi szło, nie było.
No to jak wrócisz?